Witamy. Zobaczcie. Ten pocztowy znowu przyszedł. On ma sto chyba dwadzieścia kilometrów do domu, bo tam syn sprawdzał obrączkę jego. Daje mu jeść, pić. Idzie gdzieś, nie ma go parę godzin. Nie ma go parę godzin, przychodzi znowu. Chyba zostanie u nas. Spodobało mu się. Jedzenie ma. Wszystko to wiecie. Już mu rzuciłem na dół jedzenie. Pszenicę, ryż, mieszanka, rzepak. Wszystko ma. Co chce, niech sobie je. Jak się przyzwyczai do nas, to niech sobie siedzi. Nie będę go... Jak wejdzie do gołębnika, to niech sobie siedzi. Będzie samiczka. Kolega mówi, żeby sobie zostawić jednego, mówi. Ona nie odejdzie, za, za daleko ma kilometrów, żeby poszła i idzie, szuka kierunku, nie może trafić. To młody gołąb z tego roku chyba. sto trzydzieści kilometrów do domu. No, jak pójdzie do właściciela, to pójdzie. Syn dzwonił tam do związku w sprawie tego gołąbka. Ten pan ze związku odnalazł, czyli to gołąb. A to jest takiego starszego pana. Nie ma telefonu, nie ma samochodu. Musieliśmy dzwonić do niego. No i co z tym gołębiem zrobić? Jak sobie wejdzie, to niech sobie siedzi. Nasze dzisiaj ładnie chodziły, ale nie nagrywałem. Zamknąłem te w dużym gołębniku, młodzież tylko sobie chodzi, zbiera. Ale powiem wam, że ładnie chodzą już teraz. Pierzą się, ale ładnie dają. Jest tego sporo. Jeszcze na wyjściu jest chyba pięciu kończatych, dwa winery, dwa perłowe żałobne. Jeszcze takie dwa tygodnie już ich przełożę do małego gołębnika. W bojlerze też przecież jest tam chyba z dziesięć sztuk. Tak samo. Jest tego. Aby żadna choroba się nie władowała, będzie dobrze. Dzisiaj ich odrobaczyłem, tych młodych. Będzie trzeba ich szczepić.
Musiała być z podobnego miejsca. To na sto procent z podobnego miejsca musiała być. No ale to mówię, idzie, nie ma jej, pół dnia jej nie ma. Wraca. Przyjdzie, poje. I na wieczór znowu jej nie ma. Ale to idzie sobie przychodzi na budę, siada. No jeszcze się pierzy widać. Nasze młodziaczki sobie chodzą, zbierają. Jeszcze winerki przywiozę. Przywiozę winerków. Koledze się podobają te winerki. Mówię, na drugi rok jak będą, może sobie młodych wziąć. Nie ma problemu. Po nich. Ładne, miłe wineraczki. Im rzepaku rzuciłem trochę. Też jedzą. O, tu tiplerek taki. Też go przywiozłem. Tiplery ładnie chodzą, mądre gołębie. Blajko, ładny gołąbek, te łajki są ładne. No co, złaź. Jest tego jest. W gołębniku tyle jest. Ale dzisiaj coś mi te kończaty pięć sztuk gdzieś tam poszły. Nie było ich z godziny. Ale wróciły. I żałobne są, i pasiate. Jest tego sporo. Jeszcze trochę poczekam. Jak się spierzą, wezmę ich na pięć kilometrów. Młodziaków wszystkich i spokój. Więcej ich już nie biorę dalej. Tak ładnie pokazały klasę. No, widynki też już chodzą górą. I ładnie chodzą, powiem wam. Młodego zawsze rozgania. Powolutku, spokojnie. Już tych tiplerów jest tyle. I jeszcze mam przywieźć dwa. <laughs> Ale nie mam do nich szczęścia. Co roku ich kupuję, co roku giną. Albo jaszcząb przepłoszy, albo coś się stanie. To są na razie zamknięte. Te, co dalej zostaliśmy w prezencie, pozamykane.
Tu przełożyłem też, o, przełożyłem kończantego jednego mojego samczyka. Też przełożyliśmy, żeby już nie latał, bo może zginąć. Ładny samczyk będzie. Akurat samiczkę mam do niego. Będzie ładny gołąbek. Tu kupiłem samiczkę taką. Też fajna. Ładna samiczka będzie. Do mojego samczyka. Ładny gołąbek. Tak samo. Jednak ta bojlerka się przydała, wam powiem. Jednego, o, winereczek sobie, o. Aby nie siadał po dachach. Jak będzie siadać po dachach, to u mnie nie będzie. No, tu sobie jeszcze siedzą. Żałobniki mądre. No temu, co zrobiłem czerwone znaki, co go lotowałem na trzy kilometry. Mądry gołąb wrócił, piszczak i wrócił. Tu mój Budapeszt wychowany u mnie. Muszę dokupić adresówek. Tu mi wyszedł ładny czerwony. Po ładnych gołębiach, po, czar po, po siwych wyszedł czerwony. Ale ładny gołąbek będzie. Na ładnej głowie. I teraz znowu dwa wyszły, ale czerwone. Nie wiem dlaczego. Rzucałem i czerwone, i czarne, i siwe. Nie wiem. Posprzątałem. I wraz już znowu trzeba będzie sprzątać. Jeszcze sierżantów trochę dokupić, bo jest tego za dużo. Albo jakieś listewki im dobić. Słyszę ten pocztowy? Nie. Ale zajdzie sobie. Dobra, kochani, pozdrawiamy.